No siema, ja jestem Kamila i dzisiaj będziemy robić reakcję na wszystkie openingi do anime Sword Art Online. O czym to jest? Mogę się domyślać, to jest jedno z tych anime, które było na topie, jak ja byłam chyba w gimnazjum i mnie zniechęcał główny bohater, żeby to obejrzeć. Jakoś, nie wiem, patrzyłam na to i mówię no. No, jakoś, jakoś mnie nigdy do tego nie ciągnęło, więc chcę chociaż zobaczyć openingi. I może po openingach stwierdzę, że zrypałam, że tego nigdy nie obejrzałam. Wiem, że to było popularne bardzo anime. Chyba w Gimbie mam wrażenie, że to wtedy był ten pik tego. Nie wiem, z którego roku jest to anime. Nie wiem nawet, ile jest openingów. So, let's go! Opening pierwszy. Kojarzę chyba nutę, ale nie jestem pewna.
認めてた不病な過去わから
Kojarzę nutę, what the fuck? Ten ziomek wygląda, jakby miał czternaście lat, nie?
まま怖がってたの自分が現実を今に
To jest mocne. Tą też kojarzę, no. To jest chyba taki isekai, nie? Ja nie przypadam za takim czymś zbytnio.
雲の空を変えたここは
W sensie co, on się przeniósł do jakiejś gry pewnie? To wygląda jak igrzyska śmierci jakieś.
して夢で
Tak, znam nutę, jeez.
体はど
Zbyt popularne, by nie znać.
でも振り払ってく眠る地
O, laska też walczy, mocne.
広がり出して気づく弱い私、君がいれば暗い世界強く
Isekai.
長い夢見る心はそう永遠で
Czyli oni tak u swoich boków walczą, a potem ona mu gotuje. Mocne. Potem go opierdziela, że nic nie robi. Typowe. Typowe, typowe. Nuta, to wiecie co, to jest chyba jedna z takich nut w topce, mi się wydaje, anime, bo ja nie widziałam nigdy tego openingu, a nutę słyszałam, nie? Mam wrażenie, że tak minął. Zaczął się ledwo co ten opening i już się skończył. Teraz drugi.
隠して蝶が悲鳴てる
<laughs> Gołąby lecą. Chyba. Jakie futerko fajne! Brat wrócił do swojego świata. Nie, nie. O, to jest jego gra. Online. O nie, orzeszek mi upadł.
席だけを求め
On jest w szpitalu.
闇をさまようここにいれば
What the fuck? Teraz mam... Nie wiem, czy oni są w tej grze, czy w prawdziwym życiu teraz. Tam są niby nowoczesne budynki, tu jest taki tradycyjny japoński dom. Chyba teraźniejszość.
言葉出せないけ
Ten bro miał formę człowieka, tak naprawdę jest elfem, zobaczcie. Ale uszy. <clears throat> Uszaty. O, to jest ta ze szpitala wyszła. To nie był główny bohater chyba, nie? Tylko w tym świecie ich, że musi być elfem, to chyba nie jest on, nie? Ktoś inny. Nie wiem. Nie, a nie, nie, to on był. Mateuszy, zrypę się. Czemu oni nagle są elfami? Wcześniej tego nie było. Wygląda jeszcze głupiej niż wcześniej. Ma nową dziewczynę, nie. Ona płacze. A nie, cieszy się. Dobra. Może to jest harem jakiś. Ej, fajny był ten fragment. Mega był ten fragment. Nie wiem dlaczego, ale mega mi się podobał. Tak go popchnęła na pasach, potem spojrzała w kamerę, to jeszcze tam w niebo. Ten był lepszy według mnie. Ten był lepszy opening. Ale może to przez tą końcówkę tak, tak poczułam. Dobra. Trzeci opening i po tym openingu już zgaduję, o czym to jest. Po prostu mówię wam fabułę, nie? To jak uważam. Czy on się przeżegnał? Spierdzielę się chwila. Jeszcze raz muszę to zobaczyć. Fajny fragment. I to jest ta sama nuta, co z pierwszego openingu? Chyba nie. O, siedzi sobie z nią w prawdziwym świecie, ale gracze chodzą cały czas. I tylko oni ich widzą. Okej. Okay. Boże, o co w tym chodzi? To jest siostra głównego? Tak wygląda. Są elfy, no są nawet wróżki, dobra. Jakaś fajna postać się pojawiła. Ale to jest chyba jego siostra tego głównego, nie? Czy te światy się mieszają? Czemu tam były te miecze, jak w grze? I tu jest nagle jakiś żołnierz? Komandos? Co jest? Cały ten ark jest o tej lasce, co walczy, tej czarnowłosej?
Po pustyni z karabinami, tam są jakieś bazy wojskowe, ja nie wiem. Okej, jakaś zmiana głównych bohaterów. Dobra, więc miałam wam powiedzieć, jak myślę, o czym jest fabuła, więc są oni w normalnym świecie, tak? Niektórzy z nich trafiają do takiej gry online i widzą tylko tych ludzi online podłączonych i oni walczą na miecze i, i po prostu coś tam mają jakieś misje do wykonania, coś takiego. Nie wiem. Ogólnie jest to bardziej takie męskie anime, wydaje mi się, w sensie dla chłopaczków, bo jest tam dużo dziewczyn, które jeszcze wyglądają, jakby miały po dwanaście lat, więc myślę, że to coś w ten deseń. Nie zdziwiłabym się, jakby tam był jakiś fanserwis, czyli po prostu te dziewczyny z twarzami dzieci, ale po prostu byłyby jakieś hot sceny, coś takiego. Muszę zjeść to.
ずっと光の 中昨日ま ではな かった。
To są te gracze. Ci gracze. Te gracze?
足跡をたどってきたほどゴールの見えない迷路、雨 に打 たれた地図、後 悔も何もないけど叫んだ声はきっと届くから。
No tak, i oni mają takie swoje plansze, w sensie te karty to są ich moce chyba, nie? Ej, ten opening inny. O, dobra. Patrzcie, oni wszyscy są... Ja wszystko wiem. To są ich takie basic outfity, normalne życie. Wszystko spoko. To są w innej grze, w grze elfiej. A, i to też są elfy, dobra. Że się wygłupiają.
物語の始まる鐘
To jest ktoś zamknięty, został pojmany w tej grze, nie?
の途中、君が描いた未来の世界はいつかの空に導かれて、二つの
Świat się rozpada. A gdzie jest ta główna?
形にして
No i w levele wbijają. Mają swoje moce, pewnie jakieś leczenia.
超えて、君が描いた未来の
Dobra, ale tej laski nie ma z początku chyba.
今
Może w szpitalu cały czas leży? Nie wiem, przesada.
続けて夢重ねて偽るこ とないあの
Albo ja jej nie widzę. A nie, była tam.
ああ
Z kim on się trzymał za rękę? What the fuck? Myślałam, że się z tamtą sparuje. Jakieś długie włosy, chyba czarne? Nie ma tutaj... A nie, to jest chyba ta, nie? Ta po prawej. Kurde, nie wiem.
Give it for my way.
Ale nuty... Teraz takie se powiem wam. Not my type. I znowu początek taki sam jakby był.
ずっと光の中、昨日まではなかった足跡をたどってきたほど、の見えない迷路、雨に打たれた
Co to było? Ten sam styl, też te karty. Boże, jakbym oglądała ten sam opening. Jakaś nowa laska. To
叫んだ声は
jest chyba ta z początku, nie? To mogą być siostry. Te, co wcześniej biegały, te dzieci, tak? Chwila. O tu. Jakieś to są siostry, czy to jest jedna osoba? Nie wiem.
きっと届くから、
O te dwie? Nie wiem.
この物語の始まる
Gdzie jest główny bohater?
つなぐ
To jest teraz, jest teraz dziewczyną, nie?
君が描いた未来の世界はいつかの空に導かれて、二つの想いを一つずつ形
Boże, cały czas są jakieś nowe postacie. Gdzie jest główny? Gdzie jest ta główna?
君が描いた未来
Nie ma go? Co jest grane?
今もどこかで生き続けて
Yuki. Asuna. Oni się uczą w szkole dla isekajów.
ることの
Przesada. Szkoła anime. <laughs>
Oh,
To jest ark, ark z dupy, nie? To jest ark z dupy. Jeszcze są jakieś openingi. Nie wiem, co to jest. osiem V jeden? dziewięć V jeden? Co to jest? Chyba znalazłam szósty opening, ale to jest jakiś poboczny wątek? Nie wiem.
誰かと比べて辛くて数えたら涙落ちた。悲しみが寄り添って
To jest w ogóle to anime? Czemu nie mam mieczy, tylko są bronie?
冷たさに心が凍えそう。いつからちゃんと笑えなくなった。過去に戻るリセットボタンはないから外せセーフティー。
Ona jest jakaś bad. To anime jest na tyle rozbudowane, że tam są też sezony dla jakichś innych postaci? Tak, to są te... Ona wygląda dziesięć razy lepiej niż ten główny bohater, zacznijmy od tego. No ta. Jest taka kula, tamten wygląda, jakby się bał wszystkiego. Ten opening był spoko. Ten był spoko, nie? Nie wiem, czy powinnam tak mówić. Mam jeszcze taki opening. Ósmy? Nie wiem. A siódmy gdzie był?
Ej, wreszcie jakaś fajna nuta taka. Oj, są już główni nasi. A przynajmniej jedna.
理想が正義だって多分幻想
Te ich drewniane chatki. Ona nie ma oka.
言えなくて軌道修正をしそうに揺れ鮮明で深い瞬間に
Ale widać poprawę w tej animacji i wszystkim. W kresce. Musimy to cofnąć, muszę jeszcze raz zobaczyć tą scenę. Powalona. Patrzcie, jakie przejście.
こぼれかけて忘れないこの答え
W ogóle oni opluli fabułę głównych bohaterów i to są wszyscy inni. No czy jest ona już te... Aha! Boże ludzie, ja myślałam, że oni ją opluli i w ogóle... A ta laska w czerwonych włosach... Znaczy w pomarańczowych włosach, patrzcie. To była cały czas ona, ja się zjebę.
ただ一つだけ
A, ona miała jednak oko.
捨てて手を伸ばす決めつけられたって強く断然何万かないへ傷ついて踏み出していくただ
Nie ma głównego bohatera, nie? Mocne.
信じてた限界
Tam co sezon, albo co pół sezonu. A nie, pojawił się przez chwilę. Może jest jako wspomnienie. To, to mm, co sezon, albo co pół sezonu
信じた
jest ark kogoś innego, mam wrażenie. Chyba by mnie to wkurzało. Znaczy, ja takie coś oczywiście wymyślam, nie? Może tak nie jest. Opening dziewiąty.
魂の色は
Szkoła anime, nie wierzę.
ですか。
To są chyba te same cały czas post... Nie. Tak. Kurde, nie wiem.
もういっそ折れたままで
Niczym się nie wyróżniają te postacie, tylko mają różne kolory włosów. Trochę fryzury różne.
よほど高鳴る何か正しいだなんてわからないけど
Powiem wam, że w dziewiątym openingu to... To wygląda, jakby było wspomnienie tej ich walki.
大切になってゆく言
Już zero walk, to jest wszystko w normalnym świecie teraz.
葉だけが強く
To jest nasz nowy główny w tym arku, nie?
またつまずいて転がってそれでも砕けない魂の色は何色ですか。
Uuu.
To był on? Czy znowu mnie kolor włosów zmylił przez to, że oni mają wszyscy takie same japy? Ten w białych włosach to był ten główny? To jest on? Czy ja głupieję? Bo ja ich nie rozpoznaję, naprawdę. No dla mnie oni wszyscy tak samo wyglądają. No patrzcie, wybucha woda. Robi mu się strój nowy. I jest ten główny. A ta? Teraz już ma normalny kolor rudy. O, jest on wreszcie. A wcześniej miała niebieski. To jest chyba wszystko. Ja nawet nie wiem, czy nie za dużo obejrzałam tego wszystkiego. Naprawdę nie kumam. Ja już wam mówiłam mniej więcej, co mi się wydaje, o czym może być to anime. Zaczęło się na pewno od tego, że oni mieli jakąś taką, żeby do jakiejś gry online po prostu dołączali, tam walczyli na miecze i w ogóle, no tego to jestem prawie pewna. Mogli tylko oni siebie nawzajem widzieć, ale teraz to oni już naprawdę mają tryliard tych światów. Wkurzało mnie strasznie to, może jakbym oglądała, to bym nie miała takich odczuć, ale że tutaj te postacie się praktycznie niczym nie różniły. Te wszystkie dziewczyny wyglądały dla mnie tak samo, nawet głównego bohatera chyba porypałam, jak był w białych włosach. Jak robiliśmy reakcję na Black Clover i też tam nikogo nie znałam, to ja od razu rozróżniałam te postacie. Tam może raz się walnęłam, ale tak. Każdy wyglądał jakoś inaczej, nie? Ja w ogóle oglądam Black Clover teraz, mozolnie mi to idzie, ale tam nie wiem, na którym odcinku jestem, trzydziesty, czterdziesty? Ale piszą tu ludzie w komentarzach, że jest hejt na to anime. Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia i możecie mi pisać, na jakie openingi mam jeszcze zareagować. Na